Cześć wszystkim, to challenge różowe jedzenie kontra niebieskie. Dzisiaj Billy i Mabel zdecydują, które z nich smakuje lepiej. Tego nie było w planie. Przepraszam, Mabel. Dobra, ustępuję ci. Dzięki. Mmm, jaka pyszna galaretka. Oj, tylko że jest bardzo miętowa, więc teraz mam lodowaty oddech. A to dopiero. Wow, ja też chcę spróbować mojej galaretki w butelce. Jest tam tak dużo pięknych, kolorowych cukierków. Jedzenie jej to przyjemność. Jaka apetyczna. Podoba mi się. Aj, co to było? Bolało. O, chyba znalazłem coś ciekawego. Ta galaretka miętowa jest znacznie większa i smaczniejsza. O, ja cię mam szczęście. Zawsze wiedziałem, że niebieskie jedzenie jest najsmaczniejsze. Wow, co za moc! Super! O jacie, tu jest jeszcze galaretka z owoców. Mam dzisiaj prawdziwą ucztę, próbuję. Jak dużo galaretki. Och, mega pyszna. Mabel, a ty już swoją próbowałaś? Nie, i należy to pilnie naprawić. Jedna galaretka jest truskawkowa, a druga malinowa. To niesamowite połączenie. Próbuję. Mmm, jakie pyszne! Chcę więcej. Spróbuję dwa smaki naraz. O tak, tylko troszkę ciężko idzie. Ale to jest takie dobre. Podoba mi się. Skończyłam. Teraz przejdźmy do gumy. Tylko coś nie mogę jej wycisnąć. Czemu to takie trudne? Naciskaj mocniej! To przecież proste. O, jednak to nie takie proste, jak myślałem. Dawaj, Mabel, jeszcze trochę i nam się uda. Chyba wiem, co zrobić. Nadszedł czas, abyśmy użyli naszych supermocy. Moc błyskawicy, hej! Uda nam się! Tak, i jeszcze! Musi nam to wyjść. Tak, udało się! Brawo my! Super! Ta guma jest taka zabawna i fajna. Mnie już ślinka cieknie, chcę tego szybko spróbować. Wow! Niezła zabawa! <laughs> No, patrz, co można z tego zrobić. Tak fajnie się ciągnie, spróbuję. Pyszna. A tobie się podoba? Zaraz spróbuję. Okej, zaczynam. Mmm, świetna.
Patrz, jakiego balona mogę nadmuchać. Jest większy ode mnie. Ja odlatuję. Billy! Odleciałaś, Mabel! A ty dokąd? Ej! Ciebie też zabieram. Puść mnie, nie chcę! Czy jesteś gotowy na nową porcję smakołyków? Jasne, jeszcze pytasz. Już mi się spodobały przepyszne takisy. Jak miło chrupią. Ale zupełnie zapomniałem, że są ostre! A, a, a! O nie, pilnie muszę je czymś popić. Napój gazowany teraz mi się bardzo przyda. O, super, uratował mnie, co za ulga. Nic mi nie jest. To dobrze, bo już chcę spróbować żelkowego makaronu. Jestem pewna, że ten różowy makaron na pewno mi się spodoba. Biorę widelec. O tak. I próbuję. Wow, co za smak! Mmm. O, ale jest też wata cukrowa, świetnie. Też jej spróbuję. Bardzo słodka. Jestem gotowa zjeść to wszystko. Patrz, wyszedł mi balon. Fajnie, Mabel. A ja spróbuję ciasteczek. Świetnie. O, jakie dobre. A teraz czas na nadzienie. A? Podoba mi się. I to na maksa. Dodam też cukierków i będzie jeszcze smaczniej. Wysypuję je prosto na ciasteczko. Och, co za wyżerka! Jestem mega zadowolony. Patrz, a co tu jest? Tego jeszcze nie próbowałem. Kurczę, jak ciężko to się gryzie. O nie! To jest bardzo kwaśne. O, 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 o. Niezły ubaw. Może potańczymy razem? Patrz, znalazłam chipsy truskawkowe. Takich też jeszcze nie próbowałam. Co za uczta. A wy jedliście kiedyś chipsy z lodami? To będzie coś! Biorę chipsy i lody i próbuję. Wow! Polecam wszystkim! To jest mega! Pić mi się chce. Okej. Popiję napojem. Mmm, pyszny. A co u ciebie, Billy? Poprzedni smakołyk był bardzo kwaśny, więc poszukam czegoś innego. Wezmę na przykład tę zabawną gumę do żucia. <laughs> Wow, jaka fajna i jaka długa! Uwielbiam gumy. Są bardzo pyszne. Mabel wpadła na genialny pomysł, żeby połączyć chipsy i lody. Ja też chcę poeksperymentować. Dodam więc do gumy syropu.
O nie! Popełniłem błąd! To jest zbyt miętowe! Billy, wszystko okej? Wygląda na to, że te twoje eksperymenty wymknęły się spod kontroli. Niezły ubaw. A póki wracasz do siebie, ja spróbuję kilku zabawnych żelkowych oczu. Mają truskawkowe nadzienie. Jakie dobre. Jak mogłam nie zauważyć pączka? Jest taki pyszny. Dodam do niego żelkowe oko i zjem razem. Podoba mi się to. To jest takie dobre. Chcesz spróbować żelkowych delfinów? Billy? No, chcę, dzięki. Są bardzo zabawne. Próbuję. Mnie też się podobają. Ja mam różowe. Zjem jeszcze. Co my tu mamy? Ja zacznę od burgera. Wygląda bardzo smakowicie. Na pewno jest pyszny. Daję mu dziesięć punktów. O, miałem rację, jest rewelacyjny. Och, jeszcze kawałek i jeszcze. Mmm, ale dobre. Ja też bym zjadła. Oj, przecież mam swoje różowe przysmaki. Na przykład te apetyczne nuggetsy. Podzielę je na kawałki. Mmm, jakie pyszne. Palce lizać. I kolejny. Mmm, jakie to jest dobre. Super. Prawdziwa uczta. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że twój niebieski napój jest tak samo pyszny jak mój. Też tak myślę, no to pijemy, co? To jest bardzo dobre. Zgadzam się. Bardzo mi się podoba ten świeży smak. No to co? Kolej na frytki. Tylko ten różowy sos wydaje mi się podejrzany. Myliłam się, jest bardzo fajny i wcale nie ostry. Mam szczęście. Ten sos super komponuje się z frytkami. O, prawdziwa wyżerka. Ja też spróbuję mojego kurczaka z sosem. Och, jak wspaniale coś pochrupać w dobrym towarzystwie. Jeszcze nie próbowałem tego niebieskiego hot doga. Ma niebieską parówkę. Och, jaki pyszny! Patrz, tu jest jeszcze pizza. Jak mogliśmy jej od razu nie zauważyć? Ja też zjem sobie pizzę. O, jest super. Och, nie mogę się zatrzymać. O, mamy już mało czasu. Muszę zdążyć zjeść jak najwięcej niebieskiego jedzenia, żeby wygrać z Mabel. Poddaj się, nie masz szans. Ale się objedliśmy. Dziś mamy remis. Zaczynamy kulinarny challenge. Waszym pierwszym zadaniem jest galaretka w butelce.
Dobrze, Sophie, mam świetny pomysł. Użyję słodkiej waty i Sprite'a. Rozpuszczę jedno w drugim i dodam trochę miodu z posypką. Właśnie tak. Pięknie. Teraz wszystko dobrze wymieszam, tak żeby nasza galaretka wyszła magicznie. I wlewamy ją do butelki. Jak wam się podoba to słodkie serduszko? Jestem pewien, że nasza dziewczynka będzie zachwycona. Pozostaje tylko zamrozić galaretkę i ją udekorować. Jak zaskoczyć Sofii? Aha, już wiem. Ona kocha Barbie, więc mój prezent jej się spodoba. Gotowe. Babciu, co ty robisz z cytryną? A, moje oczy!
Oj, przepraszam, szefie. Yy, skoro nic nie widzisz, to przymierz moje okulary.
O, dziękuję, tak jest lepiej.
Proszę, ja mam zapasowe. Ja też dodam do galaretki miodu, tak jak zrobił to szef. Ale dam więcej, żeby było słodsze. Ale zamiast szklanki wezmę foremkę w kształcie cytryny. Myślę, że wnuczka to doceni. A zamiast zwykłej nakrętki będzie ta wesoła cytrynka. Ach, uwielbiam Oreo z mlekiem. Mamy tu challenge. Weź miód, przyda ci się.
Dzięki, babciu.
A następnym składnikiem będzie... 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 Ach, to Oreo! Mini ciasteczka będą o wiele lepsze. O tak! Kolejnym składnikiem będą więc mini Oreo. Czas zamrozić galaretkę. Kto nie wiedział, to w kosmosie jest bardzo zimno, więc moja galaretka jest teraz w pełni gotowa.
Wow. Smacznego!
Jakie to ciekawe! Od czego zacząć? O, Barbie! Spróbuję tej ładnej różowej galaretki. Mmm, jak fajnie! Ojej, nie przepadam za cytrynami. Mam nadzieję, że ta galaretka jest słodka. O nie! Co za kwasota! Muszę pilnie zjeść Oreo.
Ekstra! Mmm, to jest niesamowicie pyszne. Wygrywa mój braciszek.
Hurra! Babciu, wygrałem!
Niebieskie rolki ułożę po prawej, a różowe po lewej. Brawo!
Pobierz naszą nową grę Multi Do Sort w Google Play i App Store. Zagrajmy razem!
Zróbcie mi torcik, proszę. Oczywiście, kochanie. Szefie, podaj mi mąkę. Dziękuję. Zaraz zrobię słodkie ciasto. Biorę mąkę, mleko, cukier, rozbijam jajka i wszystko mieszam. A teraz rozdzielam masę na pięć równych części. Dlaczego? Bo chcę zrobić kolorowe, pyszne biszkopty. Barwniki dodane, czas je wymieszać. Wyglądają cudownie. Teraz trzeba upiec moje pyszne biszkopciki. Pięknie. Można złożyć tort i posmarować każdą warstwę kremem. Złapałam. O tak, powinno być pyszne. Brawo ja! Ojej! Przepraszam, szefie. Nic ci nie jest.
Ach, ta nasza babcia! A dobra praca czeka. Sekretem mojego tortu będzie nadzienie. Wycinamy środek i wlewamy do niego ostry sos. Chyba wystarczy. Czy te oczy kogoś wam przypominają? Zobaczymy, czy dziewczynka rozpozna, kogo ja tu przygotowałem. To będzie fajna niespodzianka. Super! Mam wszystko gotowe.
A ja ozdobiłam mój tort truskawkami. Wyszło pięknie. To dla ciebie, mój drogi.
Dziękuję, babciu. Co prawda wolę paluszki w czekoladzie. Ozdobię nimi mój tort.
Tadam!
Wow! Wszystko wygląda super! Zacznę od tortu braciszka. Mmm, delikatny i pyszny. Idziemy dalej. Ten tort na bank zrobiła babcia, bo jest z owocami. I jest taki dobry. Ledwo się oderwałam. A to ciasto w kształcie mojego ulubionego bohatera z kreskówki w głowie się nie mieści. No to próbuję. Ojej, wydaje mi się, czy to jest bardzo ostre. Uff, nie, to przesada. Wygrywa babcia. Miło mi. Babcia rządzi. Tym razem chcę coś z jajek. Poradzicie sobie?
Zrobi się. Oczywiście potrzebuję do tego jajek. Prawda, babciu?
Oj, co ty wyprawiasz, szefie?
Oddzielamy białka od żółtek i...
Szefie!
O tak!
No co jest? Trzeci raz ci nie pozwolę.
Ech, żarcik się nie udał. Dobra, czas ubić żółtka i białka. Kilka sekund i mamy przepyszną rolatkę z omlecikiem. Super! Tylko spójrzcie, jakie to piękne. Teraz dodam keczupu i podsmażę białka. Voila! Przedstawiam wam rolki z jajek. Kroimy na kawałki, dodajemy keczup i musztardę, ozdabiamy gałązkami rozmarynu i nasze arcydzieło gotowe.
Nie mam wątpliwości, że moje danie będzie równie dobre. Pomidor na samym środku wygląda pięknie. Dodam ogórka i mamy to.
O rany! Już zaczęliście? Muszę pilnie coś zrobić. Mam mało czasu, więc podsmażę jajka za pomocą palnika yy, od razu na talerzu. Uważajcie!
Mmm, co za zapach spalenizny.
Długo jeszcze? Jestem głodna. Wszystko gotowe, Sophie. Brawo! O, rety, jakie to ciekawe. Oj, no oprócz tej spalenizny, to niezdrowe. Spróbuję dania od babci. Mmm, nieźle. Idziemy dalej. Szef przygotował coś dziwnego. Jakieś rolki z omletem. Jak to jeść? Nie umiem używać pałeczek. Będę jadła rękami. Wow! To prawdziwa bomba! Szefie, twoje rolki są przepyszne.
A tak, babciu, to ja wygrałem!